No siema widowcy, a dzisiaj będę sobie gadać, a w tle będzie leciał gameplay z Unta, więc chyba spoko, co nie? Tak w pierwszej kolejności to w sumie możecie być ciekawi, co to za mapa, czemu tu stoję, o czym będę gadać i czemu była przerwa na kanale, więc będę starał się po kolei odpowiadać na wszystkie te pytania, taki jest przynajmniej plan. Nie było mnie parę dni na kanale, a w sumie to prawie dwa tygodnie, głównie dlatego, że nie było mnie w domu, skończyły mi się filmy, więc nawet nie miałem co w pośpiechu zmontować przed wyjazdem. No i po prostu chciałem sobie też troszeczkę odpocząć, plus e, wyjaśnię to później, ale ostatnimi czasy mam trochę uraz do Unta, okej? No ale tak trochę korzystając z okazji, że zacząłem tą przerwę, to ją sobie trochę dłużej pociągnąłem i po prostu wróciłem na chatę, trochę sobie pochillowałem, pograłem w inne gierki, w Deadside, o tym później. I tak to było, ale teraz powoli czas wracać z jakimiś filmami na kanał, ale to też nie będzie tak, jak było wcześniej. A o tym też później. <laughs> Sorry. Gdyby ktoś był ciekawy, to mapka w tle to w sumie to nieważne, po co mam to mówić. Zastanawiacie się pewnie, po co ja tutaj w ogóle dzisiaj jestem i co ja chcę w ogóle mówić. Także ja po prostu chcę wylać swoje wkurwienie na tą gierkę, bo ostatnimi czasy denerwuje mnie tak bardzo, jak jeszcze nigdy mnie nie denerwowała. Żeby było jasne, na sam początek, ja lubię Unta, ja dalej lubię tą gierkę i ona mi się jeszcze nie znudziła. Jednakże w tej grze się dzieje tyle złych rzeczy, że ostatnio po prostu nie mogę i przyjemniej mi się gra naprawdę w inne gierki. Dla mnie od dawien dawna największym problemem w Uncie jest brak dobrych serwerów do grania, a ostatnimi czasy to się popsuło jeszcze bardziej, kiedy Nelson wpadł na genialny pomysł, że on po prostu pozbędzie się pay to win z, z tej gierki, w ogóle bohater, rycerz na białym koniu, on kurwa zrobi porządek, co wprowadził takie zmiany, że każdy z was, kto na przykład gra na P S ie, bardzo dobrze wie, jak to wygląda i tak naprawdę jak obecnie te serwery wyglądają, a jak wyglądają, wyglądały kiedyś. No, nie wiem, co uważacie, ale mi się wydaje, że teraz jest gorzej.
Witam cię ponownie, mistrzu Fu. Naucz mnie latać.
O wiele gorzej, wszyscy mają jakieś opekity, pojebane rangi, drogie są w ogóle, home pięć sekund, heal, drop, zubek w kicie. Yo, what's poppin', bro? Are you from Poland?
Jest.
How are you, man?
No Poland.
No Poland? You're not from Poland? So where are you from, man? It's a Russian server? I don't know, man. Oh. <laughs> No nie wiem, mnie osobiście na przykład taki gameplay nie jara i trochę śmieszne, że serwery muszą robić coś takiego, żeby nie zostały zbanowane. Jakby fajnie, że Nelson chciał niby zrobić coś dobrego, że pozbyć się pay to win z gry i w ogóle, to brzmi spoko. Jednakże z drugiej strony chyba fajnie, żeby ludzie mieli swobodę, no bo każdy może wydawać pieniądze na to, na co chce, a administratorzy serwerów chyba też mogą robić te serwery tak, jak chcą, no. Nikt tych ludzi nie zmusza do kupowania punktów, rank czy czegokolwiek innego, więc Po co? Po co? Po co zmuszać administratorów serwerów, żeby robili takie gówno teraz? Ech, tylko po to, żeby te serwery istniały. Poza tym już nie wspomnę o tym, że Unt sobie najlepiej radzi w tym, że naśladuje inne gry. Naprawdę. W tym Unt jest najlepszy. Jak nie wejdziesz na listę serwerów, posortujesz sobie po liczbie graczy, oczywiście wszystko ustawisz na any, to w topce macie tak naprawdę same serwery Rusta, świetna sprawa, naprawdę, i Unturnov, który jest zrobiony na podstawie Escape from Tarkov, czyli innej gierki. Wow, naprawdę super, że w Uncie najpopularniejsze rzeczy to są mody, które naśladują inne gierki. Gratuluję. Co lepsze, żeby było zabawnie, to te mody są zrobione lepiej niż sam Unt, bo obecny Rust mod jest tak bardzo rozbudowany i wprowadza tyle różnych opcji i w ogóle ułatwia grę, że to jest niedowierzanie, niedowierzanie, że Unt sam w sobie nie mógł dojść do takiego poziomu przez te kilka dobrych lat. Ale o tym pogadamy jeszcze za chwilę, jeżeli chodzi o poziom Unta i o zmiany, jakie się w tej gierce pojawiają, bo to też jest naprawdę pojebany temat. Poza tymi serwerami na liście serwerów w Uncie tak naprawdę dominują jeszcze sody, które są jedynymi długo trzymającymi się i popularnymi wanilkami i to takimi prawdziwymi wanilkami. Jednakże sod to sod, to są jedyne takie serwery i one się potrafią znudzić. Ja na przykład na nich przegrałem już mnóstwo czasu, nie podoba mi się to na przykład, że jest tam ten plugin, który ogranicza budowanie, bo według mnie to bardzo dużo odbiera swobody i jednak ma wpływ na gierkę i to wcale nie jest aż takie wanilkowe. Do tego gra tam też takie community, z którym czasem po prostu wolałbym się wyminąć i oszczędzić sobie nerwów i dyskusji z ludźmi, albo po prostu czytania tego, co ludzie piszą. A dalej, dalej już tak naprawdę mamy tylko modded serwery, home, key, T P A razy sto, miliard P V P, modded i w ogóle wylew jakichś ruskich serwerów, gdzie tam to już w ogóle potrafi być niezły odlot i w item shopie mógłbyś nawet kupić kolację z adminem. Naprawdę brakuje tego, brakuje ciekawych, oryginalnych miejsc do grania. Ludzie w Uncie zbytnio nie starają się robić fajnych, wyróżniających się serwerów. Czasami są tylko jakieś przebłyski, ale najgorsze jest to, że te serwery bardzo szybko umierają. No, na przykład Kotk jest idealnym przykładem na to, że ktoś spróbował zrobić coś oryginalnego, to wypaliło, grało mnóstwo ludzi, ale no właściciele mają tak bardzo w sumie wyjebane w to, co się tam dzieje, że nic się nie dzieje na tych serwerach, obecnie nie żyją, jakieś legendy głoszą o tym, że będzie nowy sezon, niby to są, są testy nowej mapy, no ale wszyscy wiemy, jak jest, nikt tam nie gra i w sumie brak jakiegoś sensownego info. Już nie wspomnę nawet o tym, że w Uncie wytworzył się kult grania na trzech mapach na krzyż, czyli P I, Washington, Rosja, no i oczywiście Elver się też przebiło do puli map grywalnych, aczkolwiek no na Elver dobrych serwerów to też pewnie można z trzy cztery naliczyć maksymalnie. Wow. Ludziom trochę brakuje kreatywności w tej gierce. W workshopie jest sporo fajnych map, które by były dobre do grania, jednakże nikomu nie chce się stawiać na tym serwerów. Ludzie też nie chcą próbować nowych rzeczy, nie chcą pójść na wanilkę, zagrać na jakiejś ciekawej mapie, bo oni wolą grać w kółko na tym samym. No spoko, no tutaj nie mogę nic z tym zrobić. Wola ludzi, co kto lubi. Ja osobiście uważam, że próbowanie nowych map w Uncie jest fajne. Przeglądając sobie ostatnio workshop, znalazłem parę fajnych mapek, które naprawdę mogłyby być ciekawe do pogrania na wanilce i mogłyby zaoferować coś więcej niż tylko lutowanie militarki. Rozumiem też również, że ludziom nie chce się hostować wanilek, bo, bo to nie jest profitowe, okej? Co innego zhostować na przykład jedną czy dwie wanilki, kiedy masz sieć serwerów i ona na siebie i tak zarabia. Co?
<laughs> Ale samo hostowanie wanilek nikomu się nie opłaca, no bo jednak hajs na to trzeba wyłożyć, a wanilki się nie zwracają. Ale w tym miejscu pojawia się mityczny temat mitycznych wanilek oficjalnych od Nelsona, o których gdzieś tam kiedyś było coś słychać, ale w sumie dalej ich nie widać na horyzoncie. Czy naprawdę zrobienie kilku oficjalnych serwerów to jest taki problem, że to musi gościowi rok zajmować? Nie wiem, może tutaj powiecie, że pojawia się też problem pieniędzy, no bo jednak ktoś musi to hostować i muszą skądś na to pieniądze pójść. Ale nie chce mi się wierzyć, że Unt nie zarabia na siebie aż tyle, żeby nie móc hostować kilku serwerów, a nawet jeżeli nie, to myślę, że można by się było dogadać z jakimś hostingiem, który miałby tak naprawdę darmową reklamę, a Nelson miałby darmowe, oficjalne wanilki. Nie wiem, czy to w rzeczywistości mogłoby działać tak prosto, ale wydaje mi się, że na luzie można by było się gdzieś z kimś o coś takiego dogadać. Ja tak tylko przypomnę jeszcze w bonusie, że ta zmiana z pay to win w serwerach e, to weszła też dlatego, że właśnie planowane będą oficjalne wanilki e, untowe i ta zmiana z serwerami już tam weszła chyba z dobry miesiąc temu, a w tych serwerach dalej nic nie słychać, także no mam nadzieję, że może tam za trzy lata się uda. Oby. Spokojnie, spokojnie, to nie koniec narzekania, bo mamy jeszcze jedną bardzo ważną kwestię do poruszenia, o której sobie ostatnio troszeczkę myślałem. Jakoś oglądałem sobie ostatnio film Anomana, który bardzo fajnie porusza też właśnie kwestie rzeczy w Uncie, które już dawno temu mogłyby być zrobione, nie byłyby takie trudne do zrobienia, a bardzo fajnie zmieniałyby grę. Możecie sobie ten film zobaczyć, no niestety takich zmian pewnie nie będzie nigdy, bo sami wiecie, kto ma wyjebane w tą grę. Lepiej się zająć Untem dwójką, co nie? Ha, ciekawe co tam u Unta dwójki słychać. Też pewnie dużo zmian przez ostatnie pół roku zaszło, ale Unta dwójkę zostawmy, bo to, to jest w ogóle kurwa śmieszne. W każdym razie w Uncie przez e, ostatnie dwa trzy lata nie zmienia się totalnie nic. Nie oszukujmy się, że największą taką dawką, zastrzykiem nowego kontentu w Uncie były nowe mapy, których nie robił Nelson, to robili inni ludzie. To było Elver, od Danabiego, Renaxona i nie wiem, czy ktoś jeszcze przy tym pracował, jeżeli tak, to sorry. I Kuwait ostatnio, tam nawet w sumie już nie pamiętam, kto to zrobił, no ale Kuwait też można powiedzieć, że był zastrzykiem nowego kontentu. Mnie nie wciągnął co prawda aż tak bardzo jak Elver, ale ta mapa mimo wszystko jest fajna. I wiecie co jeszcze weszło w Uncie przez ostatnie trzy lata? Nie wiem, maskotkę zrobili. Fajną, można sobie kupić. No, tyle. A tak na poważnie, gdyby ktoś się mnie zapytał, ej, co w twojej gierce, którą najbardziej lubisz, było największą zmianą przez ostatnie trzy lata, to bym odpowiedział, że ten performance update i spoko, to było naprawdę dobre, bo boost F P S-ów w tej gierce był chyba najbardziej potrzebny, ale poza tym nie zmienia się nic. Ostatnimi czasy Nelson trochę ruszył dupę i zaczął wprowadzać jakieś mniejsze zmiany, o tutaj burza, tutaj pada deszczyk, tutaj nowe dźwięki biegania, tutaj nowe dźwięki spadających łusek na ziemię, tego typu rzeczy, które w tej grze tak naprawdę powinny być już dawno temu, dawno temu, a my po czterech latach dostajemy to, że jest dźwięk tego, jak pocisk se na ziemię spada. <laughs> Wow! Super, może ta gierka niedługo z alfy do bety przejdzie. <laughs> Naprawdę, większość rzeczy w tej grze to jest jebane dno, którego totalnie nikt nie zmienia. System skilli jest całkowicie do reworku. System budowania też powinien być już dawno temu zreworkowany. Ta gra powinna w ogóle mieć więcej możliwości, więcej kontentu do robienia. Basicowy unt, ten wanilkowy, kiedy grasz sobie na paywashu, nie opiera się na niczym innym niż bieganiu na lokalnym... Nie opiera się na niczym ni... In... <laughs> Nie opiera się na niczym innym niż bieganiu na militarne lokacje, lutowaniu w kółko tych samych itemów, odkładaniu do bazy, craftowaniu cek i rajdowaniu innych. W tej grze nie robisz nic innego pomiędzy. Nie robisz. Czasami zrobisz hordę, które tak naprawdę, umówmy się, jak często się robi hordy, albo w ogóle jak dużo ludzi robi hordy. Czyli czasami pójdziesz na Dead Zone, jeżeli grasz na jakiejś Rosji, ale jakby Dead Zone w Uncie jest i tak czymś takim, że nie jest niczym wielkim, no to już tak nudne jest. To tak naprawdę wyróżnia się tylko tym, że musisz ubrać na ryj maskę i pobiec tam i zabić parę mocniejszych zombiaków. Elver i Kuwait pokazały, że Dead Zone może być ciekawy i można też wymusić na graczach, żeby ten Dead Zone robili i to już urozmaica rozgrywkę. Jakby z góry masz narzucone to, że ty musisz pójść na ten Dead Zone, musisz coś tam zlutować i tak dalej, bo nie ruszysz dalej. I to jest fajne. I na przykład teraz też jest taką gierką, która cię zmusza do niektórych rzeczy, że musisz coś zrobić, bo inaczej nie pójdziesz dalej. A te basicowe mapy w Uncie mają w to totalnie wylane. Tam nie musisz robić nic, nic innego. Możesz wybudować bazę dwadzieścia metrów od Milki i cały czas w kółko lutować ją i ty nie będziesz potrzebował nic innego poza ewentualnie jedzeniem i piciem, jeżeli grasz na wanilce, z innych miejsc na mapie. Wiecie, o co chodzi. W tej grze się nic nie zmienia, nie ma nowego kontentu, nie ma nowych update'ów. Ta gra ma taki potencjał, mogłoby wejść tyle ciekawych rzeczy, ale nie zmienia się nic. Strasznie mnie to wszystko boli, bo ja naprawdę bardzo lubię Unta, w ogóle stworzyłem też kanał na podstawie tej gierki i całe jakieś tam community dookoła siebie i wszyscy tak naprawdę zbieramy się tylko po to tutaj, żeby oglądać Unta i gadać o Uncie. No ale z tą gierką dzieje się totalnie nic. Podam wam na przykład taką ciekawostkę. Ostatnimi dniami gram sobie w Deadside, które kupiłem sobie po promce na Steamie. Jak chcecie, to sobie kupcie, bo fajna gierka, gierka i kosztuje pięć dyszek. Ta gierka była dedek, bo ja tam o niej widziałem już wcześniej, bo Kapon mi o niej mówił, bo grał i tak dalej. Gierka była w sumie dedek, bo grało w nią pięćset osób na dzień, swoje kosztowała i tak wiecie, zbytnio się w niej nic nie zmieniało, ale twórcy ruszyli dupę. Dodali tydzień temu, czy tam już dwa tygodnie temu tak ogromny update, który wprowadzał tak dużo nowych rzeczy, że ja w sumie stwierdziłem, że kurde, aż kupię tą gierkę. I automatycznie też zaczęło zamiast pięciuset osób grać dwa tysiące osób w tą gierkę. I jeżeli będą robić tak dalej i będą wprowadzać tak dobre update'y i rozwijać tą grę, to też będzie więcej ludzi. To zresztą tak samo jak z Rustem. Ta gierka co miesiąc ma update'y mniejsze lub większe, ale cały czas jest pełno nowych nowości. Rozwijają tą grę. I to community się powiększa. W Rusta gra sto tysięcy ludzi średnio miesięcznie, A ta liczba wzrosła, bo tam jeszcze chyba z rok temu grało po sześćdziesiąt siedemdziesiąt, nie pamiętam teraz dokładnie. Unt po prostu na ten moment nie ma żadnych perspektyw i tak naprawdę nie wiadomo, czego od tej gierki oczekiwać. Czy w to grać, czy nie, czy czekać na Unta dwójkę, bo tam w sumie też się nic nie dzieje. W tego Unta w ogóle niby stale gra dwadzieścia do dwudziestu pięciu tysięcy ludzi, tak mówią statystyki, jednakże gdzie ci wszyscy ludzie grają, to ja w sumie nie mam pojęcia. Albo nie umiem liczyć, albo tych serwerów na liście jest trochę za mało. Nie wiem, nie wiem, co robią ludzie w Uncie. Zapytacie się pewnie, dokąd zmierzam z tym filmem i co ja w sumie chcę nim osiągnąć, bo ani to nie jest angielski content, który mógłby może gdzieś dotrzeć i ktoś by zwrócił na to uwagę. Ja po prostu narzekam. Ja po prostu mam ochotę ponarzekać i trochę z wami pogadać, bo sam jestem w sumie ciekawy, co wy myślicie o tej gierce, ilu z was tak naprawdę dalej gra w Unta i co was przy tej gierce trzyma. Bo ja, tak jak wspomniałem na samym początku, Unta dalej lubię i z wielką chęcią bym napierdalał dziesięć godzin dziennie w tą gierkę, tak jak grałem kiedyś. Jeżeli tylko byłoby fajne miejsce i jakiś powód do grania, ale wchodzić sto pięćdziesiąty raz na tą samą mapę nie bardzo. Zapytacie się na przykład, jak to jest, że mi się, nie wiem, nie nudzi Rust, bo tam jest jedna ta sama mapa, w sensie ona jest proceduralnie generowana, ale monumenty i tak dalej, wszystko jest to samo, to się za bardzo od siebie nie różni, biomy te same. No, tam jednak w Ruście jest dużo, dużo więcej ciekawych rzeczy do roboty, gameplay jest o wiele bardziej rozbudowany, sama gra w sobie jest po prostu przyjemniejsza, więc się tak szybko nie nudzi. A Unt, gdyby miał więcej kontentu, to też by się tak szybko nie nudził. W sensie ja w tę gierce, w gierkę i tak przegrałem już dwa tysiące trzysta godzin, to jest sporo. E, jak na jedną gierkę. To jak wiem, że wy powiecie, o ja mam tyle i tyle, no to fajnie, że masz tyle i tyle, co nie zmienia faktu, że dwa tysiące godzin w, dan- w jednej grze to jest dużo. I tyle. Ostatnio Hibiskus zapowiadał jakieś wanilki, e, z nowymi mapami workshopowymi, więc jeżeli coś takiego powstanie i seria będzie działać normalnie, to możecie się tego u mnie spodziewać. Jeżeli nie, to nie wiem w sumie, gdzie będę teraz grać. Sam też się już przez jakiś moment zastanawiałem nad tym, czy nie odpalić jakichś dwóch, trzech wanilek swoich własnych, gdzie bym po prostu zhostował jakieś ciekawe rzeczy i zmieniałbym je tam co miesiąc czy dwa, ale pomyślimy nad tym, jeżeli nie będzie innych perspektyw do grania, to może kiedyś w przyszłości naprawdę coś takiego zrobię. Jeżeli w ogóle chodzi o mnie i o ten kanał, to w wakacje będzie troszeczkę inaczej niż było zwykle, moi drodzy. Jakby paradoksalnie w wakacje będę mieć o wiele mniej czasu na granie i na robienie filmów regularnie niż wcześniej, więc te filmy mogą pojawiać się totalnie randomowo i może być ich mniej w tygodniu niż było zawsze, bo zawsze były wtorek, czwartek, sobota, jednakże raczej w wakacje nie będę się wyrabiać, zobaczymy, jeżeli mi się uda, to będę robić tak dużo filmów, jeżeli tylko będę mógł, a jak nie, no to będzie, nie wiem, jeden tygodniowo, dwa tygodniowo max, zobaczymy, niczego wam nie obiecuję, dlatego spodziewajcie się, że to będzie strasznie randomowe. Jeżeli chodzi o to, co będzie, to na pewno będzie dalej Unt, gdzieś tam sobie na pewno pogram, bo mam ochotę sobie pograć, zawsze mam ochotę pograć w Unta. Na pewno będzie Rust i będzie też Deadside, które ostatnio kupiłem i sobie gramy tam z ekipą. Ta gierka też nie jest nie wiadomo jak mocno rozbudowana kontentowo, jednakże jest nowa, ma fajne, przyjemne P V P i gra się nam fajnie, więc na pewno coś z tego powrzucam. Także na koniec jeszcze raz powiem dla tych, co dotrwali do samego końca i chciałem się tego słuchać, żebyście napisali tak naprawdę, co was przy tej gierce jeszcze trzyma, co w Uncie lubicie A czego nie lubicie, jakie by były takie jakieś idealne serwery, na których byście chcieli pograć. Chciałbym sobie trochę poczytać, żeby mi to dało jakieś tam inne spojrzenie i też w ogóle feedback od ludzi, co wam się podoba, nie. Jakby zastanawiam się też nad tym wszystkim w kwestii kanału, bo ja mógłbym tak naprawdę bardzo dużo grać w kółko na tych samych mapach w Uncie, jednakże ja nie chcę robić w kółko tego samego z uwagi na kanał, bo nie chcę was po prostu nudzić na filmach i wrzucać ciągle lutowania Milki na Waszyngtonie, bo robię to od dwóch, trzech lat i to po prostu potrafi się znudzić każdemu, i wam, i mi. Mi w sensie pod, mi pod względem tego, że znowu montuję bardzo podobny film i czuję się, jakbym go już widział wcześniej, a wam po prostu pod względem tego, że oglądacie coś, co już wcześniej tak naprawdę było. Mam też świadomość, że kiedyś już nagrywałem taki film dotyczący Unta, w którym troszeczkę narzekałem. Możecie sobie ten film odkopać, zobaczyć i usłyszycie, że tak naprawdę wiele się od tamtego czasu nie zmieniło. I mógłbym taki film pewnie robić co roku, a sytuacja tej gry byłaby taka sama. Jedyne, co się zmieniło od tamtego czasu, to to, że wyszło to zbawienne Elver, które wprowadziło mnóstwo świeżości. Kuwait się już Elverem zainspirował i może jakieś kolejne mapy, które będą robić ludzie, również się trochę zainspirują i teraz zostanie przez to wyznaczony jakby taki standard tego, że mapka jednak musi oferować coś więcej niż lutowanie militarki i mam nadzieję, że się to utrzyma i będzie tak już zawsze. To może będzie jakieś światełko w tunelu i nadzieja na to, że kiedyś e, powstanie jeszcze jakaś tak równie zajebista mapa jak Elver, która będzie tak bardzo grywalna. Ja stale oczywiście obserwuję to, co się w Uncie dzieje, niedługo mają być niby te hibiskusowe wanilki, więc pewnie je sprawdzimy. Manoman robi jakiś własny mod, który leciał w tle, widzieliście trochę P V P z tego serwera. Mają być tam jakieś nowe bronie i chyba nowa mapa, nie mam pojęcia w sumie, co to ma być. Kotch ma mieć niby niedługo nowy sezon, zobaczymy też, co z tego będzie. Także ja cały czas obserwuję, szukam fajnych nowości i jeżeli tylko coś nowego wartego uwagi się pojawi, to na pewno będzie to na tym kanale. Dzięki wszystkim, którzy wysłuchali do końca tego mojego gadania. Już od dawna sobie myślałem, żeby troszeczkę pogadać na temat obecnego stanu Wunta i pomyślałem, że to jest najlepszy moment. Także mam nadzieję, że wam się podobało. Jeszcze raz przypominam, napiszcie, co wy o tym myślicie. I tyle. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pozdro dla was, wariaty. Miłych wakacji.